Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym cyklu rozmów Rozmowy o prawie Fundacji TAURUS. Dziś naszym gościem jest pani mecenas Justyna Dudziec-Bloch, a przedmiotem naszych rozmów będzie urlop wychowawczy. Pani mecenas, co to właściwie jest urlop wychowawczy?
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy. Urlop wychowawczy jest to urlop, który udziela pracodawca w celu sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem.
A kto w takim razie może z niego skorzystać?
Z tego urlopu może skorzystać pracownik zatrudniony co najmniej sześć miesięcy, przy czym do tego okresu wlicza się poprzednie okresy zatrudnienia i musi być to zatrudnienie na podstawie umowy o pracę. By skorzystać z tego urlopu, pracownik musi złożyć swojemu pracodawcy pisemny wniosek w terminie nie krótszym niż dwadzieścia jeden dni przed przed planowaną datą rozpoczęcia korzystania z urlopu.
Czy ten urlop jest płatny?
Nie, to nie jest urlop odpłatny. Niestety pracownik w tym okresie czasu nie dostaje wynagrodzenia ani żadnego innego świadczenia.
A ile trwa urlop wychowawczy?
Urlop wychowawczy maksymalnie może wynosić trzydzieści sześć miesięcy. Ten urlop udzielany jest na okres nie dłuższy niż do zakończenia roku kalendarzowego, w którym dziecko ukończy szósty rok życia. Jeden rodzic może wykorzystać maksymalnie dwadzieścia pięć miesięcy urlopu wychowawczego, co oznacza, że ten ostatni trzydziesty szósty miesiąc zawsze musi być wykorzystany przez drugiego rodzica.
Czy urlop wychowawczy można dzielić na części i czy można go przerwać?
Tak, urlop wychowawczy jest udzielany nie więcej niż w pięciu częściach. Liczbę części urlopu ustala się w oparciu o liczbę złożonych przez pracownika wniosku o udzielenie urlopu. Pamiętajmy, że z urlopu z tego, tego może skorzystać zarówno mama, jak i tata. E, można go też w każdym momencie przerwać. Jeśli pracodawca wyrazi na to zgodę, to powrót do pracy jest możliwy od razu od zasygnalizowania pracodawcy, że chcemy powrócić do pracy. Natomiast w innym przypadku, czyli wtedy, gdy pracodawca nie zgadza się na nasz, e, natychmiastowy powrót do pracy, to możemy powrócić do naszego zatrudnienia dopiero po trzydziestu dniach od zawiadomienia naszego pracodawcy.
Czy można łączyć urlop wychowawczy i pracę?
Tak, w czasie urlopu wychowawczego pracownik ma prawo podjąć pracę zarobkową zarówno u dotychczasowego pracodawcy albo u innego pracodawcy. Może też podjąć inną działalność bądź też naukę lub szkolenie, o ile nie wyłączy to możliwości sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem.
W razie ustalenia, że pracownik trwale zaprzestał sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem, pracodawca ma prawo wezwać pracownika do stawienia się do pracy w terminie przez siebie wskazanym, natomiast nie później niż w ciągu trzydziestu dni od dnia, kiedy pracodawca powziął wiadomość o tym, że pracownik nie sprawuje osobistej opieki nad dzieckiem i nie wcześniej niż po upływie trzech dni od dnia wezwania.
Bardzo dziękuję pani mecenas. Państwu dziękuję za uwagę. Naszym gościem była dzisiaj Justyna Dudziec-Bloch, radca prawny współpracujący z Fundacją TAURUS.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.